Szanowni Państwo, pierwszego grudnia minie połowę kadencji Rady Miejskiej w Żywcu i również mojej, kiedy to w tym dniu złożyliśmy ślubowanie, że będziemy działać na rzecz mieszkańców, na rzecz naszego miasta, na rzecz wszystkich, którym nasze miasto jest tak bliskie ich sercu. Od wielu, wielu, wielu lat sprawuję funkcję burmistrza, wielu również radnych jest po prostu przez wiele lat. Cały czas nie przyświeca nam polityka, nie przyświeca nam po prostu kłótnia, tylko przyświeca nam konstruktywne działanie na rzecz mieszkańców naszego miasta. Bardzo wiele w naszym mieście się zmieniło. Bardzo wiele inwestycji zostało zrobionych. Najlepiej zauważają to ci, którzy do naszego miasta przyjeżdżają z zewnątrz. Bo tak, gdy my codziennie przechodzimy koło jakiejś budowli, to wyobrażamy sobie, że ona już była. Tak można powiedzieć dzisiaj, gdy, kiedy minął rok od momentu uruchomienia tej wielkiej inwestycji, jaką była przebudowa mostu na rzece Sole i obwodnicy, wykonanie obwodnicy w stronę Korbielowa. Każdy z nas, jadąc przez ten most, każdy z nas, idąc chodnikiem po tym moście, myśli sobie, że tak już było od lat. Ale nie, tak nie było od lat. Naszą codzienną, ciężką pracą, radni Rady Miejskiej w Żywcu, ja, moi współpracownicy i jednostki podległe nam, mnie i również wszyscy mieszkańcy tego miasta, którym na sercu leży dobro tego miasta, ciężką, mozolną pracą dajemy wyraz naszemu działaniu. Chciałbym Państwu pokrótce przedstawić w króciutkich filmach ze spotkaniami z radnymi z poszczególnych dzielnicach, co udało nam się zrobić, a co jeszcze będziemy chcieli zrobić. Mamy bardzo duże osiągnięcia w dziedzinie infrastruktury drogowej, kanalizacyjnej. Mamy duże osiągnięcia w dziedzinie sportu, kultury, turystyki. Mamy wiele, wiele dokonań w dziedzinie takiej, jaką jest infrastruktura oświaty, gdzie wyremontowaliśmy, remontujemy albo budujemy nowe przedszkole. Mamy również wiele, wiele innych działań, które na co dzień trzeba rozwiązywać. Te wszystkie sprawy, z którymi zgłaszają się mieszkańcy do radnych w poszczególnych dzielnicach, te wszystkie kwestie, z którymi mieszkańcy przychodzą do mnie, my bardzo wnikliwie rozpatrujemy i bardzo wnikliwie się nad tym wszystkim pochylamy. Prowadzimy politykę zrównoważonego rozwoju. Wyraz tej polityki zrównoważonego rozwoju jest coroczny ranking organizowany w Sejmie, gdzie zawsze znajdujemy się w ścisłej dziesiątce dziesięciu najlepszych gmin w Polsce. I to jest budujące. To, że nie ktoś tam sobie wymyślił, że my taką nagrodę dostajemy, tylko na podstawie wskaźników G U S-u, na podstawie różnych innych wskaźników, które są miarodajne, my znajdujemy się na takiej, a nie innej pozycji.
Przewodniczącemu Rady Miejskiej, wszystkim radnym, mnie, moim współpracownikom, zawsze, szanowni państwo, na sercu leży to, ażeby każda sprawa, którą do nas zgłaszacie, żeby każda sprawa, która jest w danym momencie bardzo ważna dla państwa, znalazła przecież swój szczęśliwy finał. Jednak nie da się tak zrobić, żeby wszystko było załatwione, tak sobie każdy z państwa liczy. Nie da się tak zrobić, żeby wszystko, co państwo do nas postulujecie, zostało w trybie natychmiastowym wykonane. To wszystko, co się dzieje, wymaga środków finansowych, a czasy nie są łatwe, czasy są trudne. Dostajemy wiele różnych decyzji z góry, które tylko dają nam zadania do wykonania, a nie dają nam te decyzje żadnych pieniędzy. Musimy wiele razy obciążać właśnie państwo, nad czym najbardziej ubolewam, że wy, mieszkańcy, najbardziej na tym tracicie, bo z waszego skromnego budżetu i tak musimy jeszcze wyciągać specjalne jakieś środki na działania w takich czy innych dziedzinach. Myślę jednak, że dzięki konstruktywnemu działaniu nas wszystkich, dzięki takiemu działaniu, że wszyscy myślimy, że miasto jest nasze, dzięki takiemu działaniu, że wszyscy myślimy, że to miasto powinno się dalej rozwijać i kontynuujemy nie drogę kłótni, nie drogę nienawiści, nie drogę jakichś antagonizmów, ale drogę rozwoju, drogę zgody sąsiedzkiej, drogę patrzenia w przyszłość dla naszych dzieci, tak miasto się będzie rozwijać tylko dzięki temu, że jesteśmy wszyscy razem i razem chcemy osiągnąć wspólny nasz cel, jakim jest dobro naszego miasta Żywca.